Siemanko towarzysze, z tej strony towarzysz Adamów i witam was w kolejnym odcinku z gry, oczywiście Contraband Police. No właśnie, tak naprawdę wczoraj zatrzymałem się tutaj w tym miejscu, miałem iść spać. No to musimy iść teraz spać, kurde, więc szybciutko, no zobaczcie, jaką mam tutaj kwaterkę, troszkę się sypie z sufitu, ale tu się lepiej śpi, nie, jak coś spadnie na łeb. Dobra, dobra jest, to my szybko do następnego dnia. Ła, trzeba się wyspać, stare gnaty wyprostować. Koszt dzienny 620, no ale my zarobiliśmy, także jeszcze wydaliśmy na... Już mamy najlepszych, kurde. O!
Madre informacji, to ważna opoka.
A to ważna opoka. No tak, no F2 wciskamy, co tutaj się dzieje? Strzelanina. Dostaliśmy informację o planowanym spotkaniu gangu przemytników w Tartaku. Możemy ich dorwać, jeśli się pośpieszymy. Dołączysz? No ps. Mi tam dwa razy nie mów. Akceptuję. Strzelanina. My oczywiście szybko, zanim strzelanina. Gdzie my tutaj mamy nasz... Szybko lecimy. Raz, dwa, trzy. Gonisz ty, jak nie ty, to ty. Szybko do magazynaje. I bierzemy tak, oczywiście strzelba. Tu jest amunicja do strzelby. Ale mamy też tej amunicji do strzelby tak naprawdę. Może to być jakaś grubsza strzelanina, weźmiemy trochę więcej. Dobra, mamy to. I lecimy. Jedziemy, dotrzyj na miejsce przed upływem czasu. To my nie dotrzemy. Ja jak zwykle dostaję tutaj drzwiami prosto. Dawaj! Skakuj do furaje. No będzie, daj naraz, zaraz wszystkich tam włączamy światła, zamykamy drzwiczki. Jeszcze muszę zerknąć na mapę, gdzie my jedziemy. Czyli tu w prawo, o niedaleko. Tu w prawo. I teraz będziemy mieli pierwsza w lewo. Aha, to ta będzie polna taka droga. Dobra, to będzie tutaj. Pięknie, zasuwamy. Tutaj presto, presto. No, musimy się pośpieszyć, tam strzelanina jest. Presto, tak, presto. Potem lekko prawaje, ja ciebie powiem. Towarzyszu, my dojeżdżamy. Więc uważaj, bo tu może... Aha. No właśnie, a nie wiem, czy my wzięliśmy siekierkę i zaraz się okaże, że będzie dupa.
No dupa, pomóż. A tym to rozwalę? A dobrze, że to też rozwala. Dobra. Siadaj, towarzyszu, bierz od razu strzelbę w łapę. To tutaj. Tu jest strzelanina w tartaku. Patrz, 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 patrz. Szybko wysiadaj. Co oni walą? Ty jeszcze spokojnie, jeszcze nikogo nie widzę. Jak tam, towarzyszu? Jak tam ci idzie? Dobra. Policja bydlok? Co oni walą tak jak do kaczek? Nie, ja muszę się gdzieś tu przyczaić. Dobra. Tutaj biegnij. No strzel mu w głowę. Dobra, przeładuj. Dobra, dostał. Następny. Tutaj, o, biegnie, biegnie. Nie, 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 nie. No, co on nie załadował? Dobrze. No dawaj. No co on musi tak długo ładować? Załadaj wszystko. Dobra, no ile on tutaj przeżył? A tu jest jeszcze gnida. Policja bydlo. No strzel mu w głowę. Dostał. Nie, dobra. Muszę na chwilę kucnąć. Dobra, mam załadowane, mam 4. Dobra, oberwał. Nie wiem, co to było, ale sporo oberwałem. Przeładuj. Na spokoju, niech się tutaj nie czai. Dobra, dawaj, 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 dawaj. Ole ich tutaj. O, o, policja bydlaku. My ich zajdziemy. Gdzie ty tutaj biegniesz? Proszę, my tu wjeżdżamy. O kurde. Uciekamy. Wiecie co? Ja se zmienię na chwilę spluwkę.
Policja bydlok? Gdzie tu za drzewo mi się schowałeś, gnido? Ten dostał. A kuku. A kuku. A kuku. Ładnie ich teraz wykosiłem. Tu jeszcze biegnie. O. Dawaj. Dobra, oberwał. Co ty masz ciekawego? Magazynek, dobra. Jeszcze sobie my tutaj mamy czas. Oj, ktoś do mnie wali. I to szybko. Ty walisz. No co on jest kuloodporny, no. Tutaj walą do drzwi. Jeszcze sobie szukam jakiegoś... Dobra, dobra, my zaraz wjeżdżamy z hitem. Tak, tylko z pustym magazynkiem. O, tu się czaj, zobaczcie. A kuku. Zaciął się. A co, ja nie mogę wejść przez to. Dobra, to idę z tej strony. O, zobaczcie, jakie podejście. Raz, dwa, trzy, gonisz ty. <laughs> No i pięknie, 1600, wszyscy przeciwnicy znokautowani, ale tego wykończyłem, to na shorta się nadaje, nie? Dobra, mamy to, nie no pięknie to, towarzysze. Ale żeśmy tutaj sobie postrzelali. No jednak ta mniejsza broń jest o tyle dobra, że nie trzeba tak często jej przeładowywać, co nie? Więc wracamy szybko na posterunek. Nie wiem, czy mogę w ten sposób wrócić. Pewnie tak, o tak. To wracamy, będziemy o 4:00. Więc jeszcze zdążymy jeden cały dzionek zaliczyć, nie? No i dobra, jesteśmy na posterunku. Towarzysze.
Towarzyszu,
No tak, no. Tam dwa razy mi nie mów, chłopie. Są już jakieś? Auta nie ma, więc jeszcze zdążę się wyspać. Widziałeś? Nastrzelałem się, to jeszcze się kimnę. Hop. I za chwilę będzie alarm. Nie, no teraz to my to tam wiesz, nie? Jest taka załoga. Wjechałem John Wayne z buta.
Po cichu.
Stajać!
Wstawać!
Adrowni niepróżna denna ać gomtra.
Okej, właśnie. My już otwieramy, my już otwieramy. Cały czas mamy tutaj brak zderzaka, jedna kontrabanda. Co my tu mamy? No w sumie mogłem No dobra, na razie to zostawiam, jakby było dużo kontrabandy. Ma być tylko jedna, więc na luzie, na luzie. Jedzie, jedzie pierwszy towarzysz. No ty, kolego, zderzak masz.
Atajcie.
A tajcie, a tajcie, towarzyszu.
Proszę od dokumenty.
Dzięki. Pokaż, czy to jesteś ty. No wyglądasz mi, że to ty. Imię się zgadza, numer, jak tam twój numer paszportu, kolego? No pięknie, 10 październik, tu jest pięknie, tu jest pięknie. Zobaczymy towary, tak? Co ty tutaj masz? Żywność masz 2, AGD 1 na razie, materiały budowlane 3, żywność już masz 5, a żywności, no niestety 7. 7, kolego, a żywności chyba możesz mieć tylko 6, tak? Więc już widzę, że będzie pierwszy powód do tego, że cię jednak no nie puszczę. No niby wszystko pięknie. Jaką ty jeszcze furą mówisz, że przyjechałeś? Ilicz. Ilicz 57, tak? To jest Ilicz. Ile twój Ilicz, kolego, waży? 5050, więc się mieścisz. Oponki masz. Tutaj wszystko jest. Lustereczko masz. Szybkę też masz. Jeszcze sprawdzimy OWT 3539PN. To mamy tutaj też. Karoseria szybka jest.
Szolek.
Szolek, szolek. Nie szolej, nie szolej. No dobra, otwieramy. Czy my tak stąd wszystko będziemy w stanie spisać? No nie, no wszystko nie.
Nie madre rozprawiedelić o dogruzku.
No dobra, sprawdźmy, czy wszystko policzone.
Ile mlosza, atmaszajać?
Ilu można? No i tyle można, żeby się zgadzało, panie kolego, tak? Czyli tak, dwie beczki wina miałeś. Dwie skrzynki z bananami, zgadza się. Jedna lodówka, zgadza się. Trzy snopy siana, zgadza się. I płatki śniadaniowe razy 3. Wszystko się zgadzają. Więc towarzyszu, no wszystko by było pięknie, jakbyś o jedno mniej żywności załadował.
Dada. Arosko wariszu.
A załadowałeś 7, a mogłeś mi tylko 6. Jeszcze to sprawdzę na wszelki wypadek. Żywność, tak? Czyli tu mamy 2. Tutaj jest razem 5 i 2 to jest 7. No jeszcze tyle to liczyć potrafię, mam taką nadzieję. Więc towarzyszu, przykro mi, ale odmowa.
Damala.
A, nie sprawdziłem twojego paszportu, no ale mam nadzieję, że się zgadzało. Zderzak miałeś, więc raczej żadnej kontrabandy nie było. No i jedzie następny kolega. I się... O, ten jakiś cichy, nic nie powiedział.
Arosko propszamana, Atmatur.
No perfekcyjna kontrola. Dobra, taki cichy, nic się nie przywita, no zdjęcie się zgadza. Jak twoje imię? Tu się zgadza. No imię się już nie zgadza, widzisz, a numer paszportu tu się zgadza. 13 czerwiec, październik tu się zgadza. Co ty tutaj masz? AGD2, AGD2 to są 4, jedne chemikalia i 3 budowlane. Czy ty możesz mieć AGD tylko 3, a AGD masz, z tego co widziałem, 4, tak? Więc też regulacje wjazdowe ci odpadają. Jaką ty masz furę Grazduk? To jest Grazduk. Waży twój Grazduk 4. Przekroczona waga pojazdu. Gdzie to tu było? Waga pojazdu tutaj. Jak tam stan twojej fury? Tu nic nie masz, tu szybkę masz, lusterko masz. Tutaj szybki są. Jak twoja rejestracja? O, 127 BE. BE, tutaj tak, lusterko jest, szyba jest. Tutaj się wszystko zgadza. Pokaż, co masz na pace. Co ty, znowu masz tyle?
Propszać, madre ili ostrożniej.
Sprawdźmy, czy zgadza się z listem przewozowym. Potwierdzony ładunek. Skrzynka mydła, jedna toaleta. Miały być dwie, a masz jedną, kolego. Masz jedną toaletę, dwie pralki i trzy worki z cementem. Czy ja coś... No sprawdzę jeszcze na wszelki wypadek. Wyładuję to wszystko i jeszcze raz zeskanujemy. Pokaż. Nie, wszystko jest tak jak mówiłem, czyli masz po prostu za dużo o chyba pralkę, tak? No, o, za mało, o jedną toaletę, więc tutaj też potwierdzony ładunek się nie zgadza, list przewozowy się nie zgadza. Reszta się zgadzało, więc ładuj na pakę.
Wać was idu?
Was was i tu, na Straduro.
Maduro.
I lecimy z tym, contraband police. Tutaj zderzaki miałeś, ok. Więc, a jak tutaj wygląda to? Wygląda w porządku, tak na moje oko, nie? <clears throat> Przepraszam, odrzucamy.
Wać oddaj nara.
No, oddaj nara, ja już zapraszaję następnego. Muszę się napić, chwileczkę.
Furo podjechało, zderzoka nie ma.
Solek.
A nie była perfekcyjna? Co tam miał? No regulacje wjazdowe się nie zgadzały. No za dużo miał AGD. No panie. AGD mógł mieć 3, a miał 4. O, to coś, to jakaś gra problem nam zarzuciła. Dobra, dawaj ty dokumentaje.
Ilio, Sabik Saraszta?
Wiem, że nie masz zderzaka, więc ja już szybko zerknę, czy ty tutaj nie masz żadnej kontrabandaju.
Lecz to wasza
Aha, już masz, czyli to jesteś ty. Wychodzisz. Zdziwiony, nie? Jeszcze wiecie. O, tutaj niby węgiel, węgiel. Taki z ciebie węgiel, że o proszę bardzo.
Baraszto, Cipka.
Hehehe. I już do pierdla.
Solek. Atmanieta.
Już nie mogę coś tam. A my tutaj już tniemy, tniemy. Co my tutaj mamy? Uuu, broń jeszcze w dodatku. Czy tutaj coś widzę? W silniku, no ja powiem szczerze, nic nie widzę. Jeszcze się raz o, tutaj. I kolejna broń sztuk raz. Tutaj czysto, tutaj oponka czysta. A jest tutaj. Mamy tutaj jakiś szpadel? Nie, dobra, to ja muszę iść po szpadel. Halo, proszę pana, będziemy koks przerabiać. Dawaj mi tutaj szpadel. Dobra. To też szpadel, łopata. No łopata może być. Idziemy kopać na wykopki. O! Zobaczcie, arsenał, 4 bronie. Jeszcze coś tutaj? Nie, tu już nic nie ma. Nie no, pistolet to nie. Ale jeszcze tutaj trzeba posprawdzać, o jeszcze tu może się gdzieś coś kryć.
Tutaj obcykam całą furę. W tym silniku, kurde, mam nadzieję, że nie było gdzieś tam nic ukryte, bo bym się zdenerwował. Dobra, tu zbiornik czysty. Wchodzimy do fury. Tutaj na razie wygląda na czysto. Aha. A nie, nie tym, sorry, to nożem miałem. O, tym. Ten wiózł, kurde. Nie mam miejsca, dobra. Muszę zostawić trochę w magazynie rzeczy. Witajcie, witajcie. Tutaj, no jeszcze trochę miejsca mam na kontrabandaju. Magazynki. Dobra. Dawaj, dawaj. Czy coś gdzieś tu jest jeszcze w podsufitce? Rzadko kiedy wam powiem jest coś w podsufitce. Tutaj w tym siedzeniu już nic nie ma. Tutaj wszystko muszę mieć to... A tutaj coś? Nie, to jest apteczka, dobra. No to chyba wszystko, co nie? No jeszcze raz zobaczę ten silnik, wam powiem. No nie, no tutaj w silniku już chyba nic nie ma. No dobra. To ocipka. Pakuj tego bydloka. Zobaczymy, czy perfekcyjna, czy jeszcze gdzieś była ukryta.
Arosko warisz.
Na rost, towarzyszu. 160 gdzieś jedna poszła. Miejsce ukrycia kontrabandy za siedzeniem kierowcy. No ale za siedzeniem kierowcy, no to jak ja tam mam to? Przecież siedzenia odsunąć nie mogę, nie? Ja bym musiał znaleźć kiedyś taką kontrabandę. No ale to mi tylko mówi, że trzeba się jeszcze rozglądać za siedzeniem kierowcy.
Szolek.
Szolek, szolek. Szolek na tryć.
Natryć. Akrowrotaj.
Wrotaj, wrotaj, zaraz się okaże, nie cwaniakuj. No gębę masz ta... Gębaju się zgadza. Imię twoje się zgadza. Numer paszportu się zgadza. 18 maj się zgadza. Czerwiec się zgadza. Kolor papieraju też się zgadza. Więc teraz tylko Azar V. Tak, to jest Azar V. Widzę, masz zbitą szybę przednią, ale jeszcze sprawdzimy. Dwa. No tu się zgadza. I sprawdźmy sobie teraz.
Nie, nie chcę tego. Padla też nie chcę. Dobra. Tutaj wszystkie szybki masz, lusterko masz, no może ci się nawet udać. Jeszcze zobaczymy, jak ty wyglądasz. MMC, MMC 8375, 8375 HY. Dobra. Jedna wybita szyba. Wybita szyba sztuk 1. Jedna przebita opona sztuk 1. Tu lustereczko masz. Tutaj wszystko się zgadza. No wygląda na to, że tutaj też wszystko jest. Zderzak jako taki jest. Tu światło. A, zbite światło bym przegapił. No właśnie, zniszczone światło. No patrz, no i wiedziesz, kolego. Wiedziesz. Boż.
Отлично.
Atlista, atlista, zjeżdżaj. Atlista jacie. Perfekcyjna, no perfekto. To się nie odzywasz.
Proszę rado.
Proszę rado.
Буду это порядко.
O, wszystko jest w porządku, się okaże. Twarzyczka się zgadza, kolego. Imię... Nie, to nie to chciałem porównać. Zgadza się. Zgadza się. 23 maj zgadza się. Lipiec się zgadza. No tu papiery też wyglądają. Grazduk się zgadza. Jedziesz na handul. Grazduk. Ile waży twój grazduk? Jeżeli się grazduk zgadza, no pięknie, tak? Oponkę tutaj masz, szybę masz dobrą, lusterko masz, no stary. A tu EQC 4492JP. No zgadza się, tu no ty jesteś niesamowity. No czyżby było takie czyste perfekto? No dawno nie mieliśmy czystego perfekta, że kompletnie nic. No brawo, gratulacje, wygrałeś talon na wjazd do Akaristanu i balon. Dobra, towarzyszu, no to wjazdu. Wjazdu i wichajzdu.
Хорошего дайна!
No miłego dajna. No i proszę, i w taki sposób, drodzy widzowie, szybciutko i misja. I 5 autek wjechało. No i elegancko. Przepuszczony perfekcyjny wynik kontroli.
Это все мать денная.
To wsiemat. No dobra, no to w sumie wsiemat. To wiecie co, to my z tą kontrabandą możemy, bo tu mamy tylko dwóch więźniów, tak? Ile ich jest? Dwóch, to nie, to jeszcze niech będą, ale kontrabandaju To my mamy tutaj sporo, wam powiem już. Więc sobie ją na pewno to sobie tutaj wrócimy, proszę ja ciebie. Okej, kontrabandaju. Czy my coś tutaj na handel mamy? Nie, nic na handel nie mamy, już posprzedawaliśmy wszystko. No dobra, to teraz tutaj lecimy. Co ja robię? Co ja robię? Co ja robię, towarzysze? No, także szybciutko polecimy sobie na handelo. Mamy tutaj, tak, sklep z narzędziami. A nie, to jest sklep z narzędziami broni. Idziemy. A nie, no kontrabandę, co ja robię? No właśnie, my tutaj musimy oddać kontrabandę. Tu, gdzie ostatnio dostał, że tak powiem, policjant Łomek, nie? Pamiętacie Ułomka? Tak. I Ułomek dostał strzała, no ale skończyła się gra przez chwilę. Jojo, także o, już jesteśmy. Rambo, pierwsza krew, lecimy na nich, dawaj tego. I ciach, nie no dobra.
Atajcie.
Atajcie, atajcie, no właśnie. Ale kosę ma dobrą, nie? Okidoki.
Atajcie, towarzyszu komandir.
Atajcie.
Obarczna robota. Was pochwytili odrowni kontrabandu.
No, kolejny przemyt udaremniony, bo my to jesteśmy niesamowite, kurde chłopaki. Dobra, dawaj do spowrotaju. I teraz, co możemy zrobić, to jeszcze coś sobie zupgrade'ować. Czemu nie? No, mamy te pieniądze. Kwaterę może, nie wiem. Albo większe więzienie, wiecie co? Tak. Zrobimy sobie większe więzienie.
Atajcie, towarzyszu komandiru.
Witajcie, witajcie.
Паришу, окна вы сдаваться всем дуро.
Weźmiemy sobie większą, że tak powiem, wiązionko i może magazyn. Tylko nie wiem, czy nas stać, budynki. A więc tak. Magazyn 1002, ulepszenie, pach, ciach, pach, ciach. Ale teraz zwiększona pojemność magazynu. Łocie, panie. Kontrabandaju tu może, no to już jest max. No i zróbmy to, starczy nam kasy. 1400, więzienie będzie na 8. I ulepszyliśmy, pewnie nam wjedzie jakiś achievement jeszcze. Czy mamy już wszystkie budynki, a może nie? No dobra, to my stąd... Tak. No nie, achievement żaden się nie pojawił, ale mamy, proszę was, zobaczcie, jaki magazyn normalnie. Kurde, siłkę byśmy tu zrobili, co nie? Żebyśmy trochę przypakowali. A tutaj proszę, ten siedzi, teraz to masz dopiero nawet drugie biureczko, tu telewizor macie. No i zobaczcie, więźniowie mają co robić. Karow.
Tam coś jest napisane, dobra. No, także drodzy widzowie, mam nadzieję, że odcineczek się podobał. Jak tak to wiecie, oczywiście co zrobić, towarzysze, zostawić tą łapkę w górę, mi będzie bardzo miło. Wtedy wiem, że może oglądacie, prawda? No i oczywiście możecie też zostawić subskrypcję, jak jesteście tu pierwszy raz. A ja już się z wami żegnam, towarzysze. To tyle ode mnie. Adios. Akarastan. Cześć.